Najbardziej mi się podobało granie w piłkę i współpraca.
Bardzo ekscytująca gra i naprawdę bardzo się cieszę, że dotrzeliśmy tu i wszyscy włożyli tyle angażu w to, żeby ten turniej wypadł jak najlepiej. Bardzo mi się takie turnieje podobają, bo mo- można się wyżyć, można też pograć w piłkę, no, spotkać się z kolegami, no i yy, powalczyć.
Można coś dostawać, nagrody, medale.
Bardzo lubię, jak rodzice nam kibicują.
Jest fajna atmosfera, bo rodzice dają y, dopingu.
Kibicuje się rewelacyjnie. Wydaje mi się, że dzięki temu e, dzieci grają lepiej, stworzymy jedną drużynę, no i możemy, mamy okazję się poznać.
Każdy po trochu przyłożył swoją pracę i powstały piękne transparenty, żeby kibicować naszą super drużynę.
Był pomysł na jednakowe koszulki. E, Są tutaj rodzice odpowiedzialni za projekt. E, Mieliśmy pomysł na flagi, na banery, tam są z tyłu. E, Mamy chorągiewki, szaliki, wszystko. Po prostu jest to dla nas co roku najlepsza impreza.
Chłopcy mają specjalnie przygotowane koszulki, bo jesteśmy Japonią, jak widać, a z tyłu co pokazują, to są każdego z nich imiona właśnie napisane po japońsku.
Emocje na turnieju sięgały zenitu. Był bardzo wysoki poziom. Tutaj zawodnicy dawali z siebie wszystko, ale jak to różnie bywa, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Najważniejsza jest dobra zabawa.
E, ciężko mi się grało z Meksykiem, bo mieli dobrego bramkarza. Jeszcze jak zszedłem, to, to jeszcze gorzej było.
Fajnie było. Miałem nadzieję, że pokonamy wszystkie piłkarskie kluby, a najtrudniej grało się z Japonią. I akurat najbardziej chciałem wygrać z tą Japonią.